Trochę tu gorąco. Zobaczymy sobie, co, na, co elektronicy pokazali. Nie pokazali za dużo, nie? Ale był solidny kawałek gameplayu Star Wars. Alpha Game Footage. No i proszę. Można bez tego Frostbite'a? No można. Pasek życia jest, okej. Pierwsza rzecz, jaka mi się rzuciła w oczy, zresztą niewiele tu się może rzucić innego. Chyba mocą przyciąg- przyciągnął tą lianę, nie? Podwójny skok, bieganie po ścianach. Jak najbardziej. Jak wyjęte z Titanfalla, nie?
Hey.
Imperial Sap Refinery lies dead ahead.
What does the Empire want with tree sap?
Nothing good. They refine sap.
Jakoś tekstury się chyba dogrywają później, nie? Z takim lekkim opóźnieniem.
We have to stop them.
That's the plan. We don't know their end game.
A nie, on chyba ma ten, Forest Whitaker ma niską rozdzielczość tych tekstur twarzy.
Here you go, bud.
These refineries double as brutal prison camps. We use those cutters to create a distraction while you take your lightsaber and free the Wookiees inside. We need their help to stop the Empire.
Understood.
Mm, typ wygląda jak Joker z serialu Gotham, no bo to jest ten sam aktor, wiesz.
You hear that? He said he needs my help. Come on, buddy.
Uwielbiam mapy trzy D. Totalnie się nie mogę w nich połapać. Była taka gra, że się latało statkiem kosmicznym po kopalni i tam też były takie trzy D mapy, chyba. Myślałem, że on chce mieczem świetlnym przeciąć tą bramkę, a on, kurde, używa miecza jako latarki. Ja myślę, że to będzie fajna gierełka. No i chyba przede wszystkim historia się liczy, nie, nie tak do końca. Jak, nie, nie mam takich spostrzeżeń, nie wiem, jak żeśmy oglądali Anthema pierwszy gameplay, no to było super graficznie, nie? Tu jest tak przeciętnie. Nie wyróżnia się to jakoś, nie? Ale to, to zupełnie nie o, nie o to chodzi, więc...
Over there. One of the cutters turned on.
They running some kind of drill? Think we should call it in? Well, that'd be a breach of protocol. If there's a disturbance, their squad should call it in. Yeah, better do this by the book.
To jest celownik na postaci, chyba się wybiera cele, tak jak w tym, w Dark Souls, nie? No to taki, tak, tak, to jakby God of War w, w uniwersum Star Wars. God of War bardzo fajny model rozgrywki wprowadził. I ten, ta płyn, płynność kamera przemieszczająca się między scenami filmowymi a, a akcji.
Attention all units. We've lost contact with our troops stationed at Cargo Pad one one nine Gamma. Keep to your posts and stay alert.
No ładne te finishery. Są skill pointy, no to jest dobra informacja, nie?
A Jedi. This is what I've trained for. Got you.
Te walki mogą być interesujące. Ciekawy jestem, jak ten model bijatyk w ogóle rozwiązano. Bloki i takie inne rzeczy. Bloki, uniki, na pewno są uniki, nie? Bo nie widzę tutaj żadnych yy, quick time eventów przy tej walce. Ani znaczników, że teraz paruj, teraz blokuj.
We've got them on the run! Keep pushing! Looks like you're blocked. I'll fix that. Never seen a trooper like that before. You gotta get these Wookiees out of lockup. Keep moving, Jedi. Vents open. Go!
Think you can help me, B D?
Myślę, że tak na, na spokojnie zrobili tę grę, bez żadnych zabaw w otwarty świat i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zróbmy dobrą liniową gierkę z fajną historią, z dobrymi postaciami. I powinno być spoko. Ten Forest Whitaker, ta, ta postać się w Rogue One pojawiła chyba, w niczym więcej, nie przypominam sobie.
Flame beetles, they're coming through the wall. Hit their nest.
Ciekawe, ile przeszkód terenowych można wykorzystać. Tu pewnie można by ominąć w ogóle tych typów.
Trooper, he's dead!
Ale kto by tam omijał typów, skoro się ma miecz świetlny, nie? Spowolnienie czasu, odrzucenie.
No niewiele mu ten płomień zrobił, to też pewnie kwestia tych, nie? Kwestia poziomu trudności. Też jestem bardzo ciekaw, po, yy, po ilu powierzchniach można się poruszać.
You sure you want to plug into this thing? Okay. Oh, a shortcut. That's why you wanted to move this thing.
Gościu wie, gdzie iść, zastanawiam się, ile czasu ja bym szukał tego przejścia.
You just wanted to
I czy są jakieś takie mechanizmy ułatwiające znalezienie tego. Okej, spowolnienie czasu. Kamera dziwnie pracuje? Nie, chyba jest okej. To znaczy, jak kamera jest blisko, to znaczy, że przeszkoda jest tuż za naszym bohaterem, bo jak coś jest za plecami, to odległość od kamery decyduje pewnie. No ale się da złapać. Nie widzę żadnych cooldownów, ani umiejętności. Nie wiem, jak to działa, jak często można rzucać tym mieczem i tak dalej. Bo w God of War gdzieś było widać, w którym momencie oni atakują i, i ten, i żeby zablokować. Czy to nie jest pasek mocy po lewej? Możliwe, że jest to pasek mocy. Może pasek życia gdzieś na środku się pojawia. Ale on dostał szczepionkę, szczepionkę od robota i sobie wbił i ten... I mu mocy przybyło, nie? Więc to...
Patrol to base. Got another breach down here. Some kind of weapon.
Dwa skill pointy.
Hey, who's that?
Investigate wildlife. Wow! Kurde, myślałem, że mu głowę urwał. No bez kitu.
Chyba że go odrzuciło, czy coś. Czemu nie przeskanował? No już widzę, jak się wkurzacie, jak ja gram i nie przeskanuję czegoś. Ciekawe, jak długo ten efekt trwa. No na tyle, że zdążył przebiec, nie? O kurde, nieźle to trzyma.
I just heard from the captain. They're coming. Oh, this is it. At least we have the high ground. What was that? Cutter seven is active. Reporting a live cutter near the cell block. Immediate aid requested. It's breaking through and destroying everything!
Jezu, pastek, ale żeś się dał sprowokować. To jest ta, co ten Kylo Ren miał moc. O, nieźle. Ciekawa ta mechanika. Kurde, jak Kylo Ren jest całkiem ten gościu.
The Jedi will be here any minute.
And our reinforcements.
In retreat.
Good.
Sir?
The fewer distractions, the better.
Jedi incoming!
No, trochę ich tu więcej było.
You cannot escape! All Jedi will perish!
Powinien łapać tych ziomków i rzucać w nich. O kurde, zablokował tego typa. A, to był ładny unik. Wow, nieźle. Ten go przyciągał, a ten wykorzystał to i skoczył. A, dobry unik. Czyli unik spowalnia czas.
He's almost...
A little help.
Need to slice this. No guards.
Nie, nie kupiłem z kolekcjonerki, już któryś raz pytacie. Nie jestem fanem figurek i innych takich rzeczy. Ja jestem fanem artbooków, a myślę, że artbook to sobie zdobędę gdzieś. Jakoś inaczej. Czy gram teraz, czy oglądam? Gram, gram. Oczywiście, że gram.
Not alone.
Parę osób dostało na świecie gameplay, znaczy grę, ja już dostałem też. O kurde, ten robot z Rogue One.
Visitation is not permitted.
A, jakiś inny. Bo to jakaś dziewczynka jest. Uuu. Ty możesz mi kupić kolekcjonerkę, ja ci oddam artbooka. No ciekawy deal, muszę ci powiedzieć. Ja mam dla ciebie lepszy, kup suba.
Games play best on Xbox One.
Bardzo spoko to jest.
My dearest Natalie, as I write this letter, it's the middle of the night in late summer.
Apex.
An hour ago, you cracked the equations necessary to power the force field. You showed me up tonight, my magnificent daughter, and I couldn't be happier or prouder of that. I always knew you were special, but never did I fathom that the little girl who taught her stuffed Nessie multiplication tables would grow up to master quantum laser mechanics.
No i proszę, oglądamy.
I have assured the Syndicate that the modified containment force field will be operational in a month's time, and it's all thanks to you. I may be just a doddering old fool trying to hold on to mon bébé a little while longer before he loses her to adulthood. But I do see you. I see the strong, brilliant, wonderful young woman you've become. And I know when the day comes, you no longer you are going to be just
Lepiej Xboxa kupić czy PlayStation? No w chwili obecnej PlayStation. To nie ma właściwie nawet nad czym się zastanawiać.
The games will be brilliant because you are brilliant. My daughter can and will do anything she wants in this life because she is the smartest woman in the frontier. Je t'aime de tout mon cœur. Pour toujours. Papa.
I did it, Papa. I hope wherever you are, you're cheering for me.
Ej, mało tam było rzeczy pokazanych ładnie. Hmm. No dobrze. O, nowa mapa do Battlefielda. Yy, ogrywałem ją, mogę Państwu powiedzieć parę słów.
The Battle of Greece continues. On the Morita map, Allied forces are making a last stand to halt the Axis army sweeping through.
To jest, tak, Marita się nazywa ta mapa. Bardzo ładna jest. Tylko z Battlefieldem jest taki problem, że nie bardzo jakoś nie, nie ciągnie do grania.
You'll deploy on a sloping mountain ridge and within the tight streets of a rural town.
Chociaż muszę przyznać, że fajnie się grało, jak się grało, a potem nagle, nie wiem.
The Allies control the town, but Axis troops are already on its fringes.
Bo to zdecydowanie jest najlepszy Battlefield od wielu, wielu lat, ale to chyba ciągle no, za mało.
The road down into the village is crucial, and you must fight to hold here or risk losing control of the region. You'll always have tactical choices nearby, with a close proximity to other key locations, so keep an eye out for them.
Sam nie wiem. Mam, mam chrypę, no bo się przeziębiłem w Stanach Zjednoczonych.
Morita is an infantry-focused map, where all four soldier classes will be able to shine. Tanks and aircraft will stand aside for intense infantry gunfights and sneaky flanks in the cobbled streets.
Ale fajnie się grało, nawet trochę pozabijałem ludzi.
Hills and multi-story homes means unique vertical gameplay. Stay alert in this steep environment as the Battle of Greece rages on.
No, myślałem, że więcej pokażą. Ja mam gameplay z tej mapy. Ten teren, ten swój, co prawda, więc średnio atrakcyjny, ale gdzieś go tam pokażę. Ten, ten tryb pięć na pięć bardzo mi się podoba. Bez kitu, ja chyba zacznę w to grać. Bo w pięciu chłopaków łatwo, łatwo zrobić drużynę. Tylko jak to będzie się... No też myślę, że ten tryb będzie fajny. On jest taki bardzo esportowy, nie? Jedna z lepszych rzeczy, jaka w FIFA się pojawiła. Znaczy to jest taka pierwsza rzecz od tam dziesięciu lat, która mnie zainteresowała.
FIFA Street, nie? Tak, Street, ale a kiedy to było? To było PlayStation dwa, nie? Do lata temu.
For the players.
Lata temu.
I've always loved to compete.
Hmm.
And to me, there's no added pressure. There's no added expectations.
Jakoś tak... To znaczy, to jest, to jest fajne.
That's stuff that I've put on myself since I was a little kid.
To, ten sport by mnie ciekawił, gdyby, gdyby był, nie wiem, bardziej popularny w Polsce, albo...
I feel like I'm just that same guy that's been putting in the time and the work my whole entire life.
Wiem, że są drużyny, które w to grają, ale...
Now it's about pushing myself every single day to get better. It's about going out there and love.
To mi się wydaje ciekawe, ale to tak daleko jest, o, tak odległy jest ten sport ode mnie, że...
You have to make sure that you're just evolving and never being satisfied with where you're at coming to the league. It seems like every single year different guy that's just faster and stronger and bigger.
Także nie rozumiem zasad, jakie obowiązują na boisku amerykańskim.
And so you have to find different ways to get better. And those are the guys that find ways to every single year from college to come into the league.
Nawet gdybym chciał pokazywać gameplay, to czy ktoś by wiedział, o co chodzi?
And as my career goes on, I just keep getting better and better at the approach from each play and recognizing what you have to do to have success. The first time I ever ran out the tunnel in front of that crowd, it was a surreal feeling, and I'll never forget it. My expectation was to win the Super Bowl, and I fell just short of that. You use that stuff as motivation. This is just the beginning.
No, takie tam motywacyjne gadki. No jest Sims. Eee, eee. To mówiłem, że poznałem Adę w samolocie, która ma kanał poświęcony Simsowi. Znaczy Simsom, tfu, Simsowi. Simpson, tak wypytałem ją trochę o to, jakie tam są rzeczy ciekawe. I tam opowiedziała mi, jest taki, jest taki dodatek, gdzie tam są wolne zawody, można być na przykład youtuberem. I pomyślałem sobie, a to może pyknę, czemu nie? No i gdzieś tak mam z tyłu głowy te Simsy, żeby sobie pograć na streamie. O tak jest, będę tak, będę robił subskrybentów i będę wymyślał, jak wyglądają. Na przykład z, z, Frosta, z Frosta i Owieca zrobię partnerów. <laughs> Eee, będzie super zabawnie. Stalowy gigant.
My name is Cornelia Geppert. We are right now in my studio, Yomai Games.
Joseph Fares, and I'm the founder of Hazelight.
Klaus Lyngeled, I am the game director and C E O of Zoink.
Johnny Hopper, I am the C E O and technical director of Glowmade.
Inspiration, I think, comes from everything.
Maybe you see a movie, or you, you play another game, or you, you read a comic book.
I dearly loved comic books. It was my first creative art love.
Dreams that I have, I think it's everything. I can't define it to one thing.
Sometimes you can just look at an image and you're like, wow, that would be amazing to walk into that world.
Ten gościu z A Way Out był, nie? Deweloperem.
What if we turn that painting into a three D world that you can walk into?
I want to tell stories where people live into it, experience it, not just watch it.
Subskrybentek raczej nie będę robił, bo to panie to łatwo urazić. Panowie to się nie pogniewają, jak zrobię z nich na przykład gejów, nie?
That's what I love about gaming. You find your own way of people through interactivity.
No, co tam.
Making motion capture, in a sense, it's easier to make the scene because you can really do it the way you want it and then actually set the cameras and everything afterwards. I, I remember me and, and, and Oscar, who's the head of the studio now, we, we did all the mocap ourselves for Vincent and Leo.
Making a game is kinda like a journey. It's going into the development itself is a journey, finding out what, what, what does this turn into.
We want to be creative within that in our own work and also helping players interacting with the game.
Co to jest za projekt? Co oni tam kombinują tutaj? Ja nie widziałem tego w ogóle na E A Play.
I think people enjoy the sort of indie title or smaller titles because they are, they are they take you into a into an experience that you maybe haven't thought of, of trying out before.
Czy zmęczony przyjechałem? No trochę jestem zmęczony. Ciężko z jetlagiem tak szybko sobie poradzić. Muszę przyznać. Trochę mnie męczy.
The feedback was so amazing.
czternastego robimy ten subday.
It's loneliness. It's very risky.
To może sobie zro- zrobię jutro przerwę, żeby odespać, żeby na ten subday być gotowym.
It's not a very usual topic in, in games.
The best thing is that communication is very good when you're a smaller studio. You can have a better flow in your creativity.
I think Small Studios give you a great example of how to and fail fast and reach your success quickly.
Ja nawet nie wiem, co rozdaję w ten subday, ale Baxi powiedział, że wielkie rzeczy. Nie, nie, w tym roku nie było konferencji PlayStation, nie było. No przewinę to, bo to mało konkretów.
Find a really good team and, and try to have fun when you make the games.
Fun, that's the most important. Fun, focus, and shit up.
Nie chcę przeskoczyć tam. A, bo to jest końcówka, o.
Oh, it's three F's. What the f? Son, that's a new thing. Boom. F, F, F. <laughs>
Triple F title. Oni robią różne rzeczy, rozumiem, że to są te studia takie mniejsze E A, E A Originals. No dobrze, dobrze. Spoko była ta konferencja. Znaczy spoko był ten pokaz, tylko mało, mało rzeczy. <laughs> Bardzo mało. No tam Star Wars, spoko. Nowa mapa do Battlefielda, Apex w zasadzie jakiś story trailer. No FIFA, FIFA miało najfajniejsze te, to, to ogłoszenie pięć na pięć moim zdaniem jest super fajne. Simsy cztery, no to trzeba to lubić. Małe studia, e, wielkie gry, no to też takie, takie tam, może coś być, może nie być, to nic nie znaczy.